Ręce do góry! Łapy do góry!
Zimno widzowie, ale patrzcie, co Załęcka zrobiła, a raczej jego paroby. Jak już niszczysz fury, to zastanów się, kogo fury niszczysz, bo to nie są moje samochody. Rozwaliłeś furę mojego kumpla i furę pracownika.
Przebito mi nawet oponę w samochodzie przed yy, prime'em na ważeniu.
Tobie przebito...
Przebito mi nożem oponę.
A możesz opowiedzieć o tej sytuacji, jak ona przebiegała?
Yy, wiesz co, to było po gali następnego dnia. W nie... No i byliśmy w kawiarni w Kaliszu, jakieś tam z wysoką oceną. Schodzimy sobie na dół, bo to było na takim parter i minus jeden. Schodzimy na dół i tak patrzymy, w rogu siedzi jakiś mężczyzna z kobietą. No i gościu mówi, że to jest chyba Denis Załęcki. I tak patrzę na niego, mówię, nie widzę tatuażu, widzę tyłem. Mówię, no nawet jeżeli to byłby Denis, no to mówię, no to, to niech sobie siedzi, no mi on nie przeszkadza i tak dalej. Ja tu przyszłam zjeść, ja tu jem i wychodzę tak naprawdę. Więc sobie usiadłam do roga. No i gdzieś tak, nie wiem, po jakieś, nie wiem, minęło dziesięć piętnaście minut i tak wychodzi, tylko ja nie patrzyłam nawet w górę, bo miałam na sobie kaptur i tylko tak słyszę, jak ktoś tak zbiera ślinę i nagle spluwa w moim kierunku i zaczyna mnie wyzywać i krzyczeć do mnie i mi grozić. Ja patrzę, no i...
Czekaj, bo muszę to przetrawić. Przy pełnym, przy pełnej...
Pracowała dla kogoś mi bliskiego jako eskorta za, du- za duże pieniądze. Zaczynały się to od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy złotych za godzinkę, nie?
Bardzo ładne stawki.
No spoko stawki na taką, na taki ryj to ci pewnie dałbym nawet pięćset stów. <laughs> Szczerze ci powiem. No spoko stawki na taką, na taki ryj to ci pewnie dałbym nawet pięćset stów, pięćset stów. <laughs>
Nie znał jej wtedy i po prostu się w niej zabujał, bo Madzia to OnlyFansiara i pasuje do jego gustu. Sam jest teraz w związku z kobietą, która skakała na live'ach Józefa Bratana, nad samym Józefem. Chęć jego zemsty do Magdy eskalowała do tego stopnia, że zasadowiec chciał wykorzystać szesnastoletniego widza, by ten przebił Magdzie opony, gdy miała walkę na Prime. Załęcki nie chce się do tego przyznać i mówi, że te wiadomości nie zostały wysłane z jego konta, ale nick na Telegramie, z którego pisał te wiadomości, jest przypisany do jego numeru telefonu. Teraz Magda, mając ten materiał dowodowy, włącznie z kamerami z restauracji, gdzie ją oplułeś, chce iść z tym na policję, a Załęcki jest po prostu obsrany, że może trafić do pudła.
I wy macie czelność jakieś rzeczy internetowe robić afery z policją, że ja jakiemuś gówniarzowi każę iść Magdzie samochód?
Pomawiacz, konfiturka i brak zasad. Szesnastoletniego małolata, jak zaczął wysyłać te wiadomości, to chciałeś połamać jego A wcześniej proponowałeś mu w D M-ach, że jak miał mieć solówkę z jakimś chłopakiem, to żeby tego chłopaka w kilku. Wziął ziomali i jakiegoś małolata w gimnazjum czy tam w szkole podstawowej. Później kazałeś mu usuwać wiadomości, żeby nie wyszło, jakim jesteś p***ńcem, ale najwyraźniej to jest prawda o tobie, że ty jedynie w ekipie jesteś mocny i najlepiej jeszcze potraktować kogoś sprzętem. Czubek. Ja zrobiłem teraz to samo i znowu ten sam odwet.
Ja rozumiem przepychanki, kurwa, internetowe i tak dalej, yy, ale by iść w coś takiego, żeby mi, kurwa, robić przypał na policję, czy wy jesteście normalni? Słuchaj,
Moi koledzy zadzwonili po dochodzeniówkę, żeby po prostu spisali straty i żeby firma ubezpieczeniowa nie miała wątpliwości co do tego zdarzenia. Prócz poinformowania organów, no to Madzia też jakby składa pozew cywilny Denisowi, nie wiem czy również karny i nie wiem, kto mądry mógłby się bawić w tego typu ustawki w momencie, gdy chłop zrobił z dziewczyny na całą Polskę. To musiałaby być bardzo duża kwota dla Magdy, żeby się na to zgodziła. Sprawa zaszła w tym momencie daleko poza internet.
W dniu wczorajszym został mi uszkodzony samochód. Przyjechałem na wywiad z Oskarem Wierzejskim. No i pod koniec dnia miła niespodzianka, niemiła niespodzianka oczywiście. Dowiedziałem się, że mój samochód jest uszkodzony. Możemy tutaj pokazać. Została mi rozbita szyba. E, dosyć mocno. Jest tu mocny, e, mocny ślad jakiegoś, nie wiem, kamienia chyba. Nie wiem, czy to, czym tutaj było to rozwalone, bo nie było mnie e, przy tym. Zostały mi też przebite e, opony. Tutaj jak możemy pokazać, jedna opona. Są to nowe opony zimowe, które kupiłem, nie wiem, jakiś miesiąc temu. Jaki miesiąc temu? Z dwa tygodnie temu kupiłem nowe opony zimowe, bo chciałem jechać na narty. I w sumie nigdzie już tym autem przez najbliższy czas nie pojadę, no bo wymiana szyby to pewnie będzie długotrwały proces z racji tego, że będę musiał znaleźć tą szybę, będę musiał zamówić lawetę, żeby tym samochodem stąd wyjechać, żeby przetransportować ten samochód do osoby, która wymienia szybę. Najgorsze jest też to, że ta szyba jest podgrzewana, czyli pewnie będzie droższa niż taka normalna szyba. W tym wszystkim najgorsze jest to, że samochód to jedno z moich narzędzi pracy. Ja bez samochodu jestem jak bez ręki tak
To Denis może pójść do więzienia.
Jeżeli Madzia zgłosi go do prokuratury, to myślę, że tak, no bo tam grube zarzuty wobec Madzi gdzieś tam poszły i, i wiesz, i z tego co wiem, Boxdel po prostu nie chce dopuścić do tego, żeby, żeby mimo tego, że ten debil robi mu, robi mu pod górkę, to gdzieś tam po prostu nie chce tego robić, żeby, żeby, żeby miał Załęcki.
Denisem to jest tak trochę w sumie zajebiście wysoka drama. No jeżeli ktoś podbija ci pod chatę, gdzie w sumie wiadomo, że ma zajebisty monitoring i aż dwa auta są uszkodzone i no Nie myślałeś nad pozwem?
Nie wiem, do mnie to jeszcze trochę nie dotarło, mam wrażenie. Może ja jestem jakiś spaczony też tym, że ja tam widzę w tym content po prostu, żeby go ośmieszać.
No dobra, a druga sprawa, no bo z Denisem się trzymałeś, e, no a jego parobków, e, jak to powiedziałeś, nie, nie kojarzysz zbytnio?
Nie, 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 nie. On ma takich chyba różnych ludzi.
Inko-
On teraz w Warszawie dużo siedzi, chce się tu przeprowadzić. No i podejrzewam, że n- jak na bank to nie był nikt z Torunia, nie? On sobie tu wydzwonił jakiegoś małolata albo kogoś, nie?
Mm.
Albo jakiegoś widza, który mógł to zrobić w stary.
Mm.
Wiesz, to puszczasz blika do chłopaka jakiegoś zatysiaka i co, on nie podleci, żeby cegłówką szybę. Przecież to jest easy robota, nie?
Michał...
Jak było na tym fejmie zdjęcie jakieś a, e, skreślone Załęckiego i tam paru innych osób. Jak to jest właśnie, Michał, że on tu jest z wami, nie? Bo ja dalej tego nie rozumiem. Zwykła pała, e, tam ekipy się od niego odwróciły wszystkie, a on dalej na tych konferencjach o nich. Ja go w ogóle nie rozumiem. To jest bandzior, zwykły debil i tyle, nie?
W takim razie.
Teraz ten, teraz ten małolat jest takim głównym świadkiem w sprawie pewnie Madzi, nie? No bo to do niego...
A czy on jest, on jest z Torunia, ten chłopak, ten Marek, czy...
Nie, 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 nie.
W, Toru, w Toruniu to by nie miał życia już.
No tego dopytuję właśnie, czy...
Ja nie, ja nie, ja nie powiem, skąd on jest, nie? No bo to...
Lepiej nie, lepiej nie.
Nie no, wiadomo, wiadomo, tylko...
Policja antyterrorystyczna, otwórz drzwi! Otwórz drzwi, bo wyważymy!
Policja!